Dziś jesteśmy w Siekierkach, dziś odbywają się uroczystości związane z forsowaniem Odry. To właśnie tu zaczyna się Polska, to tu stoczyły się dwie bardzo ważne walki dla naszego kraju i mówimy o pobliskich terenach dla gminy Chojna, a niegdyś nawet powiecie chojeńskim. Po pierwsze, bitwa pod Cedynią miała miejsce w 972 roku i była starciem między wojskami Mieszka I a margrabią Hodonem. Dzięki zwycięstwu w tej bitwie Mieszko I umocnił swoją pozycję i rozszerzył granice swojego państwa. 78 lat temu żołnierze I Armii Wojska Polskiego sforsowali Odrę na wysokości Siekierek i Gozdowic. Trwające 4 dni walki zakończyły się krwawym zwycięstwem, które otworzyło drogę na Berlin. Forsowanie Odry w rejonie Siekierek i Gozdowic rozpoczęło się 16 kwietnia 1945 roku i trwało do 20 kwietnia. I to te dwa wydarzenia są uważane za kluczowe momenty w historii Polski, ponieważ to właśnie tu, w tych bitwach, Polska odzyskała swoją tożsamość narodową i suwerenność.
Wyłania się treść tak i tu naszej niedrwiącej przy świętej Siekierkach i Gozdowie i nawet przychodzi tam
To tu, wśród walk i poświęcenia, nasza ojczyzna zaczęła kształtować swoją historię i odnajdywać swoje miejsce na mapie Europy i świata.
Cemantarz.
Spoglądając na karty historii, tereny, na których obecnie się znajdujemy, to tereny dawniej należące do powiatu chojeńskiego. Powiat chojeński znajdował się w strategicznym punkcie, ponieważ na jego terenie znajdowały się ważne mosty, które umożliwiały przeprawę przez rzekę. Niemieckie wojska utrzymywały tu silne pozycje obronne. Podsumowując, w 1945 roku powiat chojeński był świadkiem wielu ważnych wydarzeń, które wpłynęły na kształtowanie się sytuacji politycznej i społecznej w regionie.